Cześć kochani, tutaj Afolka, witam Was bardzo serdecznie w nowym już 2023 roku. Oby był obfitujący w same wspaniałości, tego Wam życzę. Ja jestem tutaj zastawiona różnymi pudełkami Lego, więc pod kątem klockowym już zaczął się dosyć intensywnie i rzeczywiście jest co kupować. Jestem też ciekawa Waszych zakupów noworocznych, klockowych, więc oczywiście śmiało piszcie mi o nich w komentarzu. A jako że od ostatniego filmu minęły święta, więc pokażę Wam również trochę prezentów moich świąteczno-urodzinowych, no bo również miałam wtedy urodziny. I od tego myślę zacznę chronologicznie, czyli od świąt, co jeszcze mi wpadło przez święta. Nie zapominajcie, że głównym tutaj prezentem dla mnie był ten wielki zestaw Miasto Latarni z Monkie Kida, więc tutaj nie spodziewajcie się już nie wiadomo jakich kolejnych wielkich zestawów, ale te mniejsze też są rzeczywiście urocze i czasem nawet wywołują większy uśmiech aniżeli te wielkie właśnie zestawy. I tutaj od mojego męża dostałam jeszcze pociąg z kreatora, jako że, jak pewnie wiecie, otworzyłam też w święta ten świąteczny tramwaj. Generalnie dosyć dużo bawiliśmy się tym tramwajem, pociągami właśnie też, dokupiliśmy tory i w sumie też od męża dostałam jeszcze zwrotnice kolejowe, żeby było jeszcze więcej zabawy i tak naprawdę, naprawdę żeśmy się tym bawili. Mało tego, jeszcze tutaj nasz jeden kolega, Piotrek, pozdrawiam Cię serdecznie, dowiózł nam w sumie w drugi dzień świąt ASAP tory kolejowe, łukowe, bo tych tutaj bardzo brakowało. Może o tym powiem w innym filmie, bo to jest dosyć ciekawa rzecz. Ja dopiero zaczynam swoją przygodę z torami i jeszcze nie wiem do końca co i jak, ale to wymagałoby faktycznie jakiegoś osobnego materiału i recenzji. Także pociąg, <laughs> no właśnie, i taki kreatorowy, i realny, być może nawet coś dokupimy, bo naprawdę tak nam się to spodobało, że już myślimy o dworcu kolejowym i w ogóle chyba najlepiej to miasto jakieś całe zbudować. Od tego właśnie dworca zaczynając. Od moich przyjaciółek dostałam drugie puzzle legowe, znaczy mówię drugie, bo poprzednie były od Mikołaja, jak pamiętacie może. I też dotyczyły minifigurek, ale to jest nowość tęczowa, tu są inne minifigurki, też ciekawe, bardzo się cieszę, bo ja bardzo lubię układać puzzle i oczywiście ten motyw no super do kolekcji. Zdradzę Wam też jeden sekret, że zamówiłam teraz i powinno w przyszłym tygodniu mi przyjść karty do gry z motywem Lego w sklepie, sklep klocki.pl, polecam serdecznie, bo mają tam takie fajne też rarytasy i można wyłapać, a ja zbieram również i takie gadżety. A i od razu w tym miejscu przypomniało mi się, muszę Wam zdradzić, że założyłam sobie konto na Bricksecie. Wprowadziłam tam absolutnie całą moją kolekcję, wszystkie polibagi, wszystkie saszetki nawet z gazetek, więc macie okazję zobaczyć, jeżeli ktoś oczywiście odwiedzi stronę i wejdzie na konto Afolka, tak jak tutaj nazwa tego kanału, co tam u mnie słychać. Także zapraszam też na Brickset w tym momencie.
I cóż, aha, czyli tak, tutaj już to pokazałam, czyli jeśli chodzi o święta, to mamy to z głowy, ale dodatkowo prezentem świąteczno-urodzinowym, jaki dostałam, jest prezent od Szymka, mojego serdecznego przyjaciela z programu lego Masters oczywiście. Bo jak pewnie wiecie, jakiś czas temu mówiłam, że będziemy sobie raz na jakiś czas przesyłać paczki, no i oczywiście urodziny czy święta są takim czasem dobrym do tego. Więc no Szymek też tu hojnie mnie obdarował. Oczywiście bardzo dziękuję za prezenty, zaraz je pokażę i możesz liczyć oczywiście, że na Twoje urodziny, a także na urodziny kanału coś ode mnie dostaniesz. Pomyślimy, co to może być. I zacznę chyba od tego, skoro już mówię Szymek z Lego Masters, klockozaur dla jasności i dla porządku, to dostałam puchar, słuchajcie. <laughs> Bardzo fajny pomysł, bardzo fajny prezent. No my oczywiście programu nie wygraliśmy oficjalnie, ale dla nas oczywiście sam udział w programie i to, co się tam działo, no zasłużyło na pierwsze miejsce na pucharze i także bardzo chętnie go złożę i postawię w honorowym miejscu. Będę pamiętać oczywiście o tych wszystkich wspaniałych chwilach, które razem przeżyliśmy w programie. <laughs> Tak, tutaj do tego, jak wiecie, Szymek prowadzi swój sklep z klockami przystańklocków.pl <laughs> I w związku z tym nie omieszkał mi troszkę ze swojego sklepu użyczyć kloca, także jakieś takie potrzebne mi elementy, jak na przykład te dwa liście palmowe, a także te kwiatuszki cudowne i skrzat leprechaun irlandzki trafił do mojej kolekcji. O ile <laughs> samych klocków no nie mogę na Bricksecie umieścić, to już ta minifigurka się pojawiła. To jest fajne właśnie tam, że można każdą pojedynczą figurkę kolekcjonerską wymienić i wiedzieć, co się ma. To oczywiście jeszcze nie wszystko. Dostałam również od Szymka polibagi. Jeden z Disneya, to w ogóle mój pierwszy polibag z Disneya z Rają i ostatnim smokiem. I drugi również ze smokiem, czyli takie, że tak powiem, smocze zestawy. Jak wiecie, też w Lego Masters smok wygrał i smok jest oznakiem szczęścia, więc z tego, co się domyślam, to życzysz mi oczywiście wszystkiego najlepszego i dużo szczęścia w nowym roku i nie tylko. No i jeszcze jeden zestaw, jaki dostałam od Szymka, to są dotsy. Wiecie, że ja ostatnio bardzo szaleję na ich punkcie. Kupiłam sobie ostatnio wszystkie saszety, a to jest zestaw naprawdę wyjątkowy, bo są tutaj literki, którymi możemy pisać różne wiadomości, na przykład na tych właśnie zawieszkach. Także zobaczymy, co fajnego z tego powstanie. Bardzo Ci jeszcze raz, Szymek, dziękuję za prezent świąteczno-urodzinowy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, oczywiście. I cóż, możesz spodziewać się oczywiście ode mnie paczki wkrótce. A, jeszcze coś tu mam. <laughs> Ja tu już się z Wami żegnam, znaczy z Wami. Tu żegnam się, że tak powiem, tu pozdrawiam, a A przecież zapomniałabym, że jeszcze gazetki przecież mi Szymek przysłał gazetki i to jest chyba jakaś naklejka z Harry'ego Pottera. Jakiś teraz nowa jest kolekcja, słuchajcie, do zbierania. Trzeba się tym zainteresować, jak będzie album, to może kupię i będę zbierać rzeczywiście. Ale z Blue Ocean oczywiście, bo tutaj dzielimy się tymi gazetkami, poprosiłam o takie tytuły, a mianowicie właśnie z Ninjago. Nie wiem nawet co to za figurka, ale śmieszna. <laughs> Rescue tutaj z Marvela. Nawet nie wiem, czy nie mamy już takiej figurki, w sumie nie wiem. No, z Friendsów, słuchajcie, no ale po prostu musiałam z kotkiem, zobaczcie, no czarny jak zupełnie jak Filemonek, kotek. 23 klocki Lego, no w ogóle czaicie to 23, no w ogóle co tu się dzieje. I nowa szata graficzna, co ciekawe, we Friendsach się pojawiła. Także to też wymagałoby chyba osobnego omówienia w jakiejś recenzji. No i uwaga, to jest sztos, ale o to też poprosiłam i to jest moje kompletne wyjście ze strefy komfortu. Playmobil, słuchajcie, moja pierwsza w ogóle zestaw i gazetka z Playmobil, ale po prostu ten kot jest tak uroczy, ten gepard, że musiałam go mieć. Zobaczymy, czy to się w ogóle składa, czy to już jest cała figurka chyba w częściach, no zobaczymy. Nie wiem, jestem ciekawa, ale wiecie, że ja uwielbiam koty, jestem fanką kotów, sama mam kota, więc takież to koty mi przybyły <laughs> do kolekcji. Dobra, teraz mogę już powiedzieć jeszcze raz dziękuję na koniec. I przejść do kolejnych paczek, bo 7 minut gadam o świętach tak naprawdę, <laughs> a tutaj czas na nowości, więc chyba to nawet jakiś spis treści tu by przydało się zrobić. Oczywiście, jak możecie się domyślać, w sklepach LEGO 2 stycznia nie było już żadnych nowości. To jest jakby oczywiste, to co roku jest to samo, <laughs> że generalnie po prostu, nie wiem, trzeba by brać urlop chyba, jechać na otwarcie i dopiero coś się może złapie, bo no jest po prostu taki szał teraz na Lego, że naprawdę autentycznie w sklepach nie ma już w tej chwili nic. Na sklepie online oczywiście też tak średnio, w zależności jaki zestaw się chce. Ja bardzo chciałam tą wielką falę Hokusai z Lego Art, no ale już nie było nigdzie, ani na stronie internetowej, ani w sklepie stacjonarnym. No muszę poczekać po prostu, aż pojawi się czy w szerszej dystrybucji, czy no w ogóle. Chciałam ten dworzec kolejowy z City, też nie było, nawet saszet z Dotsów nie było nowych, no po prostu niesamowite, ale co dziwne, były te, załapałam się jeszcze na Speed Championsy, to jest akurat coś, co na stronie już jest też niedostępne i w Arkadii też z tego co wiem nie, a o dziwo tutaj w Galerii Mokotów jeszcze coś było, więc złapałam <laughs> oczywiście w Szybkich i Wściekłych Nissan, no do kolekcji po prostu super rzecz. Tu kupiliśmy jeszcze <laughs> z Władcy Pierścienia właśnie Gandalfa i tego Balroga, który no pewnie wygląda dosyć specyficznie, ale ja uważam, że całkiem uroczo i ja na przykład też bardzo chciałam mieć ten zestaw, mimo że powiedzmy Maciek jest jego właścicielem, tak samo jak i tego zestawu, no ale powiedzmy, że to nasza wspólna kolekcja. No i tutaj mamy jeszcze propozycje tych innych z tej kolekcji zestawów wydanych właśnie z Władcy Pierścienia. No jeszcze nie kupiliśmy i nie wiemy, czy kupimy, bo no nie wiem, bo ten jakoś najbardziej przypadł mi do gustu, tak szczerze mówiąc. I żeby załapać się na ten polibag z no kolejny VIP, tak jak mówiłam, no muszę go mieć, no to trzeba było wydać 240 zł i tutaj do tego kupiliśmy figurki, ale te figurki nie są dla mnie, nie są też dla Szymka, nie mogę powiedzieć dla kogo są, tak mi się wydaje, bo to jest confidential, ale w prezencie, jeżeli mnie oglądasz, być może, a jak nie, to wrzucę Ci link, żebyś obejrzał, <laughs> to jest dla Ciebie. No i też dla siebie wzięłam jedną kredkę. Po prostu te figurki jakoś, nie wiem, no chciałam pandę, o może tak powiem, że z figurek tych z nowych z BAM chciałam pandę, oczywiście nie było, bo też przebrane, więc sobie złożyłam kredkę <laughs> z taką gitarą śmieszną. A to, no to na prezent. No i jeszcze jedną mam paczkę. Też z Lego Store'u i tutaj jest właśnie nieciekawa historia z tym związana, dlatego że no, totalnie nieciekawa historia, <laughs> dlatego że na stronie Lego dla uczestników programu VIP był dostępny gratis w postaci pandy. Kocham pandy przecież, tak? Z polibag z pandą właśnie z kreatora 3 w 1 za punkty. 500 punktów kosztowało. Oczywiście te punkty wymieniłam, bo mam znacznie więcej tam na koncie. Ale panda nie wpadła do koszyka, bo tam jakiś błąd się pojawił. O tym też pisał szeroko Łukasz właśnie Brewa na stronie fanklocków.pl, jak coś to doczytajcie. No w każdym razie to był powszechny problem i ta panda mi nie przyjechała. Ja tam oczywiście napisałam reklamację i tak dalej, ale jeszcze mi odpisali, bo chyba <laughs> wszystkim nie przysłali pandy i teraz mają po prostu no, problem, <laughs> co z tym zrobić. No ale nic, no panda pewnie prędzej czy później do mnie dotrze osobną drogą, tylko po prostu tak szczerze, to gdybym połączyła te zakupy stacjonarne i online w jednym, to bym załapała się na gratis po prostu, nie? No ale ten większy, w sensie mam na myśli ten większy od 9 stówek, no ale Nie wiem, no tak wyszło jak wyszło. No i cóż, tu może zacznę od najmniejszych, także przynajmniej mam dwa polibagi, <laughs> takie same, bo zrobiłam dwa razy zakupy po 250 zł. No tak, ale wiecie, dwa razy po 250, czyli wydałam 500 i nawet gdybym wydała 500 zł w jednym sklepie, czyli brakowałoby mi do tego dużego gratisu 400, to autentycznie nie było co za te 400 kupić. No bo to by musiała być jakaś wielka fala albo coś takiego, no bo bez sensu za 400 drobnicy nakupować, którą można kupić taniej gdzie indziej. Nie, dobra, czyli dobry deal, bo w sumie mam dwa polibagi i panda jeszcze wejdzie. <laughs> Dobra, zacznę od najmniejszego, co mam tutaj w pudle, co kupiłam. Kolejny motocykl z Lego City Stunts. Po prostu ten z tym niedźwiedziem bardzo mi się spodobał, ze względu po prostu na tą figurkę niedźwiedzia na motocyklu, czadowa rzecz. No i fajne są te motocykle, trochę już ich mamy. To tak trochę, żeby dopchnąć do 250, bo normalnie oczywiście da się to kupić taniej. Z Minecrafta nowość, przygoda na bagnie bodajże. Zestaw ten mi się spodobał z kilku powodów, tu nawet chyba lepiej widać na odwrocie. Mamy tutaj te postacie jak szlam i ten takie dziwne stworki, które chodzą po jaskiniach właśnie, czy po jakichś bagnach może nawet. O, tu jeszcze chyba lepiej widać te postacie. No i nie mam ich po prostu w kolekcji. Poza tym no, mamy tutaj jeszcze ten stół rzemieślniczy, ten trotyl, fajna rzecz. Trotyl niby mam i stół też, ale tego nigdy za dużo. Następnie mam zestaw z Lego City z wydrami. Oczywiście to był mój must have ze względu na te wydry i o ile wydra, ten mold wydry już wcześniej się pojawił w Harrym Potterze jako patronus, no to tutaj już jest normalnym brązowym zwierzątkiem. Mamy też babkę na kładzie. Przyjemne okoliczności przyrody, jakoś tutaj kłoda, bo to na pewno będzie nadrukowany element, więc też sporo fajnych części się stąd wyciągnie. No i największy zestaw, którego się absolutnie nie spodziewacie, bo ja tej serii generalnie nie kupuję, ale jak zobaczyłam ten koci hotel, no to po prostu musiałam go mieć. No słuchajcie, ja jestem fanką kotów, to już żeśmy ustalili przy okazji tamtych gazet, więc koci hotel z tyloma kotami, z Filemonkiem, w ogóle ta gazeta nawet, aż tu ją wezmę do ręki, no idealnie się komponuje z tym zestawem, żeby to połączyć po prostu i mieć więcej kotów w hotelu i więcej tam atrakcji. Poza tym mamy jakieś nowe postacie, no bo właśnie ta nowa szata graficzna Lego Friends się wiąże przede wszystkim z nowymi postaciami i bardzo dobrze, i bardzo fajnie, bo ileż można już mieć tych samych laleczek, więc są nowi bohaterowie, no i tutaj nawet się pojawia jeden chłopak, więc super, że mi się do kolekcji trafi coś innego niż dziewczynka i coś innego niż Mija, bo to na ogół te Mije miałam. No, koci hotel jest absolutnie obłędny, to wszystko, co koty kochają najbardziej, drapaki, fotele, kuwety, mleko do picia, ciasteczka i tak dalej, wszystko tu jest. A poza tym, abstrahując od tematyki, że koci hotel, to Chciałam kupić zestaw z Friends na pamiątkę tego właśnie, że mamy nowe logo i coś nowego się dzieje. Fajnie, że to jest właśnie w takim kwadratowym pudełku. Powiedzmy, że zbieram takie kwadraciaki. Mam poprzedni, bardzo się cieszę, że nie sprzedałam ten z pandami z Friendsów. To mam porównanie, jak ta seria dla dziewczynek się zmieniała na przestrzeni lat, bo mam też nadal ten zestaw z Lego Belleville. Jeszcze właśnie też taki w kwadracie pakowany. I to wszystko jakby na przełomie 30 lat, a takie zmiany. Więc pod kątem i kolekcjonerskim, i klockowym, i sentymentalnym, no to idealnie. No i to już wszystko, co Wam chciałam pokazać w dniu dzisiejszym. 15 minut to dosyć sporo. Mam nadzieję, że wytrzymaliście tutaj ze mną ten czas i nie przewijaliście za bardzo, żeby nie pominąć jakichś ważnych treści. No, postaram się oczywiście częściej nagrywać recenzje, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jestem po prostu bardzo zajętą osobą, a jak już wcześniej mówiłam i się powtórzę, dla mnie rodzina jest najważniejsza, no obowiązki też i praca, więc no nie chciałabym tego balansu, że tak powiem, zachwiać na rzecz klocków, nie? Bo trzeba to wszystko jakoś dobrze wyważyć, żeby nie zwariować. <laughs> I tyle na dziś ode mnie. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne moje filmy i życzę Wam cudownego, długiego weekendu. Trzymajcie się, cześć!